Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest literacka ocena systemów totalitarnych. Omów zagadnienie na podstawie powieści Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Dwudziesty wiek rzuciły swój cień na dwa potworne systemy polityczne – komunizm i faszyzm, oba totalitarne. Literatura, jako świadectwo ludzkich doświadczeń, nie mogła pominąć tematu totalitaryzmu. Dwie kluczowe powieści, Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella i Inny świat Gustawa Herlinga-Grudzińskiego, doskonale obrazują negatywne skutki tych reżimów. W powieści Orwella przedstawiony jest świat, w którym partia sprawuje totalną kontrolę nad życiem ludzi, od pracy po życie prywatne. Autor ukazuje, że partia manipuluje rzeczywistością, zmienia historię i kontroluje myśli obywateli, stosując metody takie jak nowomowa czy dwójmyślenie. Ludzie nie mogą się zbuntować, bo dla nich rzeczywistość stworzona przez rząd staje się jedyną możliwą. Orwell, żyjący w czasach drugiej wojny światowej, widział rosnące zagrożenie ze strony systemów totalitarnych i ostrzegał przed nimi w swojej książce. Książka Inny świat porusza ten sam temat co Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, czyli totalitaryzm, ale opowiada o nim z innej perspektywy. Autor, Herling-Grudziński, był więźniem w sowieckim łagrze, więc opisuje życie w obozie jako małą wersję państwa totalitarnego. W tym miejscu wszystko służyło do kontrolowania więźniów. Było dużo głodu. Ludzie donosili na siebie nawzajem, a więźniowie byli fizycznie i psychicznie niszczeni. Autor pokazuje, że system dążył nie tylko do zniszczenia ciała, ale także do złamania ducha więźniów, próbując zmusić ich do przyjęcia winy za coś, czego nie zrobili. Totalitaryzm został dosadnie potępiony w literaturze zarówno przez Orwella, jak i przez Herlinga-Grudzińskiego. Ich dzieła są przestrogą przed destrukcyjnym wpływem, jaki systemy te mogą mieć na ludzkie życie i moralność. Zwracają uwagę na potrzebę czujności i ochrony wartości wolności, nawet w obliczu największych kryzysów politycznych i społecznych. Obaj autorzy, choć w różny sposób, pokazują, że pasywność wobec rosnącej mocy totalitarnych rządów może prowadzić do tragicznych skutków.